Hej, witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować shaderki oraz powiedzmy Optifine'a z minimapką na wersji 1.21. Tak jak wiecie, Optifine na ten moment jest oficjalnie niedostępny, ale ja znalazłem naprawdę bardzo fajny zamiennik, który działa prawie tak samo. Także dzisiaj Wam wszystko pokażę. Zapraszam do oglądania. A więc zaczynacie od wejścia w pierwszy link. Jak już będziecie na stronie CurseForge'a, no to oczywiście klikacie sobie tutaj Get CurseForge App. Jak będziecie już tutaj na tej podstronie, to wybieracie sobie standardową wersję oddzieloną od Overwolfa, no bo po co Wam jeszcze Overwolf, także sobie pobieracie standardową wersję, no i oczywiście zapisujecie. Gdy Wam się CurseForge pobierze, to odpalacie instalator. Instalator będzie wyglądał w ten sposób, jest naprawdę intuicyjny, klikacie po prostu dalej, wybieracie standardową ścieżkę, nie zmieniacie nic najlepiej, akceptujecie, że macie skończone 18 lat i akceptujecie, instalujecie. Nie wiem, czemu musicie mieć spełnione 18 rok życia do zainstalowania launchera, do odpalania modów w Minecrafcie, no ale takie warunki tutaj mają, więc zaznaczyć musicie. No i teraz czekacie, aż CurseForge się uruchomi. Gdy CurseForge się uruchomi, klikacie sobie tutaj Browse, żeby przeszukiwać mody i wpisujecie tutaj Notifine. To jest właśnie powiedzmy ten zamiennik Optifine'a, taka paczka, która ma mody, które właśnie tego Optifine'a, że tak bym określił, emulują. No i klikacie sobie install, no i tak naprawdę chwileczkę czekacie, aż to się teraz wszystko pobierze. I teraz tak jak widzicie, pobierają się mody. Jest tych modów 34 i są to mody, które właśnie wchodzą jakby w skład, wiecie, pseudo Optifine'a. No i jeżeli chodzi o pobranie Notifine'a, czyli tego Optifine'a, no to już tutaj wszystko mamy. No i teraz możemy przejść do minimapki. Tutaj oczywiście, gdzie macie wyszukiwarkę, wpisujecie sobie minimap. No i ogólnie widzowie musicie sobie zmienić tutaj wszystko na all, żeby nie było modpacków, tylko również pojedyncze mody. I nie klikamy install, bo jak klikniecie install i wybierzecie sobie, żeby wrzucić gdzieś tą minimapkę, to tak jak widzicie, wszystko jest niekompatybilne. Czyli widzowie, musicie wejść sobie na tą minimapę, musicie wejść sobie w zakładkę version, wybrać sobie Fabrica i wybrać tutaj install i tutaj wybrać Notifine'a i klikamy install. I widzowie, teraz nam się to wszystko ładnie pobrało i tak jak widzicie, mamy Notifine'a już tutaj gotowego właśnie z naszą minimapą, więc teraz widzowie nie pozostało nam nic innego niż widzowie kliknąć tutaj play i zobaczyć, czy wszystko działa. No i tak jak widzicie, Minecraft mi się już uruchomił. W zakładce mody pokazuje mi 24 modyfikacje i tak to powinno wyglądać u Was, czyli wszystkie mody plus oczywiście nasza minimapka. Także wchodzimy na tryb pierwszoosobowy i zobaczmy, pierwszoosobowy, <laughs> jednoosobowy oczywiście. I widzowie, tak jak widzicie, oczywiście shadery są, shadery działają, już pięknie słońce mi się tutaj mieni przez, tak jak widzicie, krzaczki.
I oczywiście, tak jak widzicie, minimapka też działa, także no jak najbardziej wszystko w sumie działa, shadery są, minimapa jest i tak jak widzicie, wszystkie ustawienia dotyczące grafiki, wydajności też są, czyli jak najbardziej takie powiedzmy typowo Optifine'owe ustawienia też tutaj znajdziecie. Także tak jak widzicie, mam nadzieję, że poradnik Wam się przyda, że już na wersji 1.21 będziecie mogli pograć sobie na shaderach i oczywiście z minimapką. Do następnego, cześć!